Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za przybycie, za możliwość uczestnictwa w konferencji. Mamy bardzo dobre wieści. Udało się zarejestrować komitet, udało się zarejestrować mnie jako kandydata. Szanowni Państwo, blisko sześć tysięcy osób poparło moją kandydaturę do Senatu. Bardzo dziękuję mieszkańcom Białego Boru, Grzmiącej, Bornego Sulinowa, Szczecinka, jak również Barwic za tak liczne poparcie. To pokazuje, że mieszkańcy naszego regionu chcą zmian w Senacie i takie zmiany my oferujemy. Szanowni Państwo, jako redaktor, pedagog, wkrótce prawnik, będę walczył o małych, mikro, średnich przedsiębiorców, o osoby niepełnosprawne, o szpitale, o służbę zdrowia, o pracowników, a później też o zwierzęta. Szanowni Państwo, dzisiaj przedstawiamy pierwszy punkt programowy. Naszym pierwszym punktem programowym jest senator w Twojej sprawie. Jest to utworzenie senatorskiego Centrum Interwencji Obywatelskiej. Szanowni Państwo, po dziesiątkach, a nawet setkach spotkań wiemy, że potrzeb mieszkańców jest bardzo dużo. Dlatego też utworzenie takiego Centrum Interwencji Obywatelskiej jest potrzebne, byśmy mogli pomagać mieszkańcom, realnie nieść pomoc jako senatorowie i rozwiązywać ich sprawy. A tych spraw jest masa. Są to sprawy finansowe, sprawy zdrowotne, sprawy formalne, urzędowe, jak również sprawy rodzinne. Szanowni Państwo, nie sposób jest napisać program, ponieważ do załatwienia jest mnóstwo, mnóstwo spraw, stąd też ten jeden taki ogólny punkt, utworzenie Centrum Interwencji Obywatelskiej. Na początku otwieramy takie centrum w moim biurze senatorskim, oczywiście jak zdobędę mandat senatora w okręgu koszalińsko-szczecinecko-sławieńskim. Później namawiamy innych senatorów, by w końcu można było nieść pomoc obywatelom. Politykę zostawiamy w Sejmie, a w Senacie głos obywateli, bo to jest bardzo ważne. Sześć tysięcy podpisów poparcia pokazuje, że mieszkańcy mają już dosyć szczucia jednych na drugich, mają już dosyć straszenia Platformą czy PiSem. Mieszkańcy chcą spokojnej, merytorycznej walki o przyszłość naszego kraju i o przyszłość naszego regionu. Niestety w ostatnim czasie kampania nienawiści nabrała rozpędu. To, że są niszczone plakaty wyborcze, banery reklamowe, podpalane, cięte nożami, to już codzienność, ale w ostatnim czasie, w zeszłym tygodniu, pod własnym domem uszkodzone zostały w moim pojeździe przewody hamulcowe, co jest wielkim wyrazem agresji w stosunku do kontrkandydata, jeżeli chodzi o Senat. Szanowni Państwo, nie ma zgody mojej ani mieszkańców, którzy poparli nasze listy poparcia, by w taki sposób prowadzić kampanię wyborczą. Nie możemy podkładać sobie kłód pod nogi, nie możemy podcinać sobie skrzydeł i nie możemy chcieć komuś odebrać życie, by zwyciężyć walkę o Senat. Szanowni Państwo, dajmy obywatelom zdecydować samemu, jakiego kandydata i jakiego przedstawiciela chcą mieć w Senacie. A ja zapewniam, że nie dołączę się do żadnej partii. Nie będę przedstawicielem żadnej partii, bo jestem bezpartyjnym, niezależnym kandydatem do Senatu i chcę być alternatywą dla siedemdziesięciu procent mieszkańców Koszalina, Sławna, Szczecinka, Grzmiącej, Bornego Sulinowa czy też Białego Boru, którzy są niezadowoleni z działań obecnego rządu i niezadowoleni z awanturze w opozycji, a szczególnie w Koalicji Obywatelskiej. Szanowni Państwo, w Koalicji Obywatelskiej jest formalnie jeden i drugi kandydat. Jeden to Stanisław Gawłowski, drugi Jan Kuriata. I głosy tutaj się rozpraszają na korzyść kandydata z obecnej partii rządzącej, czyli z PiSu. I teraz walka toczy się między mną a Prawem i Sprawiedliwością. I państwu daję wybór, czy chcą państwo mieć kandydata partyjnego, przedstawiciela głosu partii, czy chcą państwo mieć kandydata niezależnego, redaktora, pedagoga, wkrótce prawnika, który trzynaście lat państwa reprezentuje i niesie państwu pomoc. Dlatego apeluję do państwa. piętnastego głosujemy na Łagockiego do Senatu. Dziękuję bardzo.